Witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Portal. Już trzecim odcinku. Jesteśmy teraz w salce dwunastej.
Get fling yourself. Fling into space.
Player training doesn't always stick.
Coś się z GLaDOS psuje, ale planuję nam dziewiętnaście salek treningowych. W tej będzie oh yeah i kosteczka. Zium się do góry będziemy. No to zium. Whip. A to fazami. No dobra. O, już kosteczka. To znaczy przycisk. Hej, pod, pod nim coś jest. Musimy się tam wrzucić, czyli tutaj pomarańczowy. Bo tam jest podajnik z kosteczką. Sorry, nie trafiłem. Dorzucę stąd? Może bym dorzucił, ale nie przy swoich umiejętnościach. No to jeszcze raz. Niebieski. Jeszcze raz cię rzućmy, a nie jeszcze raz nie trafmy.
We.
Dziękuję. Naprawdę, coś się z tą GLaDOS psuje. Propos, ta winda jest brudna. Ktoś jej dawno nie czyścił. Super.
Now that you are in control of both portals, this next test could take a very, very long time. If you become lightheaded from thirst, feel free to pass out. An intubation associate will be dispatched to revive you with peptic salve and adrenaline.
Substancja odżywcza i adrenalina. Bardzo chętnie bym spróbował.
When we move from largely
Trzynasta pechowa salka z kulkami. No.
Oh yeah. Jest kuleczka. <laughs> Dobra, ale puścimy to w to i co to aktywuje? A, to. A. O. Tą kuleczkę. Gdzie ją?
This is the first map.
Tu jest przycisk. Kabelek jest stąd, czyli tam też jest przycisk. Celujmy w to białe, bo bezpieczniej. I bierzemy kuleczkę. <laughs> Kuleczkę, kosteczkę. Sorry. Skoczymy, doskoczyliśmy. I się wrzucamy tam.
As part of a previously mentioned required test protocol, we can no longer lie to you. When the testing is over, you will be missed.
A ja chyba nie będę za tobą tęsknił.
A problem we came across with
Więc nara. Departure. Kolejna salka czternasta. A, na tej salce będą chyba dwa sposoby przejścia jej. Pokażę ten skrót. Ona jest ogólnie długa, ale...
A few playtesters put a portal on the floor here.
All subjects intending to handle high-energy gamma leaking portal technology must be informed that they may be informed of applicable regulatory compliance issues. No further compliance information is required or will be provided, and you are an excellent test subject.
This is a great spot to
Dobra, pokażę szybszy sposób. No dobra. No, wyskoczmy tam. No. To trzeba ustawić bardziej w tym kierunku. I idziemy. Uda mi się. Fajne rozkładane schodki. O! No i tutaj można iść sobie... No, nawet tam otwierają drzwi. Ale... Bo ktoś nas obserwuje. Coś tam jest? Dobra. Ale jest jeszcze normalny sposób przejścia. I wygląda on mniej więcej tak. Najpierw trzeba uaktywnić komentarz skrótów.
We designed this room.
Tutaj wrócimy, aby się dostać o tam. I to jest nam naprawdę potrzebne. Ojej. Bierzemy kosteczkę. Jak zabieramy kosteczkę, to te schodki już nie działają chyba. Dobra, idziemy tam. Ponieważ tutaj na dole jest podłoga, na której nie można postawić portalu, więc nie można by było stanąć na tym po prostu i pyk. I jesteśmy. Nie ma tak łatwo. Dobra, idziemy. Co za brud. Niechlujni. Jest kuleczka. Strzelamy sobie pomarańczowy. A teraz niebieski. Spójrzmy, gdzie on się tam było, tylko nie pamiętam. Tak jest. Działa, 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 działa.
Very, very good.
Działa.
A complimentary victory lift has been activated in the main chamber.
Bezpłatna winda zwycięstwa? W sensie to? Czy to? Tam to w sumie też było zwycięstwem. Nie, nie zwycięstwem. Windą. Dobra, teraz salka, w której chyba będzie dość krwawo. Wiem to, ponieważ nagrywam ten odcinek trzeci raz. A nie, to nie będzie krwawo.
The Enrichment Center is committed to the well-being of all participants. Cake and brief counseling will be available at the conclusion of the test. Thank you for helping us help you help us all.
Help us all.
This particular section.
O, kamerka.
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
Dobra, dobra, aparatura testowa.
For your own safety, do not destroy vital testing apparatus.
No właśnie, tu też jest ta bariera, która nam likwiduje portale. I inne przedmioty, które mamy w łapce. A propos.
Certain objects may be vital to your success. Do not destroy testing apparatus.
O, jak widzieliście, nie tylko kosteczki
This puzzle requires play.
się nam znikają.
Jak tu przejdziemy, portale znikną, ale nie ma strachu, ponieważ... Oh yeah. A tu coś jest? Nie ma. A to pech. Ostrzeżenie. Fajnie. Co tu kolejny? No nie, to krzesła są. Dla czterech ludków. Ale i tak nie będą wiedzieć, co my tu robimy. Można sprawdzić. Okej. To idziemy. Fajnie mi się podobają te od-, odblaski. Odbicia światła. Mhm. Powtórka? No chyba tak.
We noticed through our playtest.
No to pyk. I... A, my tam nie doskoczymy, czyli... Najpierw trzeba tu sobie wejść.
Vital testing apparatus destroyed.
O właśnie. Co teraz? Aha. Musimy się przedostać tam, aby tam postawić portale. A propos, kul... Tak. Jak widzieliśmy wcześniej i teraz widzimy też, kulka energii nie zostaje zniszczona przez te bariery. Tak wystarczy? I chyba nie wystarczyło. Trafisz? No wreszcie.
Perhaps the most important
Hmm, gdy przeczytamy, brak, znika ta pomarańczowa obwódka wokół tego. Dobrze wiedzieć. Przyda się na przyszłość. O, tak. O, to ten śmieszny trochę moment. O, spójrzmy, spojrzymy coś do góry może. Tu się da jakoś przejść, żeby tam porzucić pomarańczowy i wyjść. Ale... Ojeju. Chyba pierwszy raz wtopiliśmy się w kwasie. Portal gun nam wypadł. Zielony ciecz. Słyszę, że tam to jest aktywowane, tak.
Co się dzieje? Czekaj, czekaj, czekaj. Spoko. To mi chyba łatwiej manewrować. Tam jest końcówka. No. Zmiażdży nas? Nie. Szkoda.
In this puzzle, we wanted players to
A, pewnie tam jest odbiornik. O, winda, jak na nią wejdziemy, to się włącza. Aktywuje. Tu jest przycisk. Tam jest przycisk, a to są dwie zapory. Rozumiem. Chyba rozumiem. I... A to pech. Kulkę wypuściliśmy nie tam, gdzie chcieliśmy. Ups. To najpierw wrócimy tutaj. I... Tak, trochę szybciej to trzeba. No to szybko wrzucamy.
Did you know you can donate one or all of your vital organs to the Aperture Science Self-Esteem Fund for Girls?
<laughs>
It's true.
Co? Nie doczytałem, ale coś tam pisał o dziewczętach. Aperture Science. To jak... A jak wiemy, sterujemy dziewczyną. Ups.
Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable. It has been replaced with a live fire course designed for military androids. The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck.
Androidy wios... wioskowe, wojskowe.
For Portal, we,
Bo właśnie to jest android wojskowy. No ej!
Hey. Shutting down.
No, jak się wywróci, to się wyłącza.
Vital testing apparatus destroyed.
Jak jest laser, to wiemy, że tam jest android.
Even though we didn't want
No, tak wygląda. Po bokach ma
Nap time. Activated. Target lost.
Activated.
Please put me down.
Proszę.
Searching. Self error. No hard feelings.
Xik.
Searching. Target lost.
X jest centralnie nad...
Good night.
O, jak widzieliście, trochę nas tam wykrwawił.
Could you come over here? Help.
Odstawimy cię w tym miejscu. No. I
Are you still there?
no to szukaj.
Resting.
U.
Hello. Is anyone there?
Help. Ale komu?
Are you still
Może temu, kto,
even though Portal
kto tu się ukrył i był zablokowany przez kosteczki. A z drugiej strony mógł wyjść. Syrytyly pochylenie. Ale ja gram na padzie, więc ten szybek sterujący postacią, naciśnięcie go powoduje kucnięcie, <laughs> raczej bym to nazwał. Cake is alive. Jak to Cake is alive? GLaDOS coś mówiła, że dostaniemy na zakończenie testu ciasto na osłodzenie tęsknoty. Ale jak to jest L I? Kłamstwem? Uuu, ktoś tu chyba sobie żył. Uuu, urządzonko mu się zepsuło. A, o to mu chodzi, help. Konsola do gier mu się zepsuła.
Co to jest, garnek? A, urządzenie się przegrzewało i mu podgrzewało wodę, milk, mleko. A co to jest, żarcie? Aperture. Ale co to jest? Pisze coś więcej na tym? Coś, coś napisane zostało? Beans, fasola. Szkoda, że nie Jasiu. Fasola z Aperture Science. Kosteczki są do czegoś przydatne chyba.
Are you still there? There you are. Target acquired. Target lost.
O kurcze!
Detected. Malfunction.
Się wbiłem w krzyżowy ogień.
I don't blame you. Malfunction. Deploying.
Ups!
Searching.
No i zostaliśmy zestrzeleni. Fajnie.
Are you still there?
Ale dobra. Obadajmy sprawę. Tu jest jeden, tu jest kamerka. Tu jest dwóch. Tu jest przycisk. A ile tu? Skąd tu tyle kostek? A, zepsuło się. Przyszedł mechanik. Stąd tu jego narzędzia. W tym czasie później spróbujemy. O! Potłuczony kubek. A to pech. Radyjko sobie też posłuchał. Co? osiemdziesiąt pięć i dwa F M. Fajnie. Poszukam później takiej stacji.
Are you still there? Target lost. There you are. Searching. Hibernating.
Sentry rest active. Deploying. Target, are you still there? Searching. Are you still there? Hibernating. Malfunctioning. See you.
Vital testing apparatus destroyed.
No i jest spokój.
Who's there? Target lost. Are you over there?
Gdzie ona wypadła? A, tam gdzieś pewnie. <laughs> A to pech. Trochę przypadkowo. Bo chciałem strzelać... Strzelnąć w ścianę.
Vital testing apparatus destroyed.
Okej, już tak nie można. Właściwie tego, androida wojskowego.
Hey!
Wiesz co? Twoi koledzy byli niegrzeczni. Więc posiedzisz w kącie.
Target lost.
Ale ciesz się, przynajmniej
Well done, Android. The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance.
fajnie, fajnie, ale teraz żegnam się z wami, komentujcie, subskrybujcie.